Dziękuję. Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Szanowni Państwo. Jest to moje pierwsze oświadczenie, więc chciałam je zadedykować mieszkańcom województwa podlaskiego. Drodzy Państwo, w wyborach do Sejmu uzyskałam dość znaczny wynik, za co chciałam po prostu serdecznie podziękować. Mieszkańcy Podlasia to charyzmatyczny, gospodarczy i bardzo mądry naród, mądrzy mieszkańcy. Bardzo serdecznie dziękuję i te wartości, z którymi startowałam do wyborów do parlamentu, Bóg, honor, ojczyzna i praca zawsze są w cenie. Szczególnie w dzisiejszym dniu moi przedmówcy składali oświadczenia związane z dzisiejszym atakiem. Szczególna chwila. Drodzy mieszkańcy, mieszkamy na pograniczu, ale mam nadzieję, że wasza charyzma, wasze zaangażowanie i to, jacy, jacy jesteście z województwa podlaskiego i nie tylko, i nasz cały naród właśnie, tak jak mój przedmówca powiedział, niech żyje Polska. Jeszcze raz dziękuję za głosy i dzięki tym wartościom jestem, gdzie jestem. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję.
Dziękuję i zapraszam.